Prezentujemy kolekcję dywanów Qum Silk i Pers. Opowiemy Wam o kilku wybranych wzorach, dostępne w kilku rozmiarach. Kolekcja Qum Silk wykonana została z przędzy Modal Silk. Jest to celuloza drzewa bukowego w dziewięćdziesięciu ośmiu procentach uzyskiwana ręcznie. Dywany tkane są z trzech milionów punktów na jeden metr kwadratowy, dzięki czemu możemy uzyskać tak piękne wzory. Kolekcja Qum Silk jest w dotyku bardzo delikatna, a przy tym bardzo mocna. Tak jak jedwab, są odporne na zagniecenia, zabrudzenia oraz na działanie wody. Osnowa spód dywanu wykonana jest z bawełny, również tkana z trzech milionów punktów na jeden metr kwadratowy. Dodatkowo frędzle wszywane są ręcznie. Kolekcja Pers są to dywany wykonane z włókna akrylowego. Również zarówno runo, jak i osnowa są tkane z trzech milionów punktów na jeden metr kwadratowy, dzięki czemu możemy uzyskać tak piękne i drobne wzory. Oczywiście także dostępne są w kilku rozmiarach. Dywany łatwo się czyści i odkurza, nie pochłaniają wilgoci i zapachów, w przeciwieństwie do wełny, oraz nie są alergiczne. Czyszczenie wykonujemy z lekkim detergentem poprzez szamponowanie powierzchowne. Tak jak w kolekcji Silk, frędzle także wszywane są ręcznie. Prezentujemy przykładowe kolory.